Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Ajan z karczmy Ajantisa i zapraszam na kolejną sto pięćdziesiątą szóstą tygodniówkę. A w dzisiejszym odcinku trzecia rocznica premiery Diablo trzy, kalendarium trzeciego roku Diablo trzy, zwiększenie limitu społeczności, przebudowa infernalnej machiny, wyłączenie crowd control, garść przydatnych porad dotyczących rozgrywki, Diablo trzy jako M M O oraz reset laddera w Diablo dwa. Dwa dni temu, piętnastego maja, gracze na niemal całym świecie świętowali trzecią rocznicę premiery Diablo trzy. Ciekawe, ilu z Was pamięta tłumy podczas warszawskiej premiery gry i eventy urządzane w innych miastach. Potem osławiony Error trzydzieści siedem i wiele, wiele innych radosnych chwil przy trzeciej części gry. No dobra, ale odkładając na bok ironię, wydaje mi się, że trzeci rok nie był wcale taki zły. Świeżo po premierze dodatku, dwa content patche, brak jakichś kolosalnych wpadek czy złych decyzji, to chyba nie był aż taki zły rok. Przypuszczam, że Blizzard też tak uważa, ponieważ obniżył ceny kilku najpopularniejszych gadżetów w swoim sklepie. Jeśli jesteście posiadaczami Diablo trzy na konsolę, to uruchomienie gry w okresie od piętnastego do dwudziestego pierwszego maja spowoduje dodanie tymczasowego buffa na waszym koncie. Aha, i Blizzard ostrzega samotnych wędrowców przed przechodzeniem przez nieznane portale. Podobno krowi-, kroi się tam coś byczego. A jeśli wspomnienia to dla was za mało, to na karczmie Ajantisa odnajdziecie podsumowanie trzeciego roku istnienia Diablo trzy. Wszystkie najważniejsze wydarzenia spakowane w jeden przyjemny filmik. Wszyscy lubimy społeczności. Niestety w Diablo trzy możemy jednocześnie należeć do jedynie pięciu z nich. No, mogliśmy, ponieważ limit ten został dwukrotnie zwiększony. Jeśli chcielibyście jeszcze bardziej zaśmiecić sobie okno czatu, to właśnie macie do tego okazję. Limit klanów, do których możemy należeć, pozostał bez zmian. Pracownicy Blizzarda są świadomi dysproporcji pomiędzy nagrodą otrzymywaną za wypełnienie zadania Infernalna Machina, a wysiłkiem, jaki musi zostać włożony w jego zakończenie. Projektanci gry chcieliby lepiej dopasować do siebie te dwie kwestie i zaplanowali gruntowną modyfikację zadania w kolejnym content patchu, którego data wydania nie została jeszcze określona.
Pracownikom Blizzarda najwyraźniej nie przypadł do gustu stały crowd control wykorzystywany między innymi na najwyższych poziomach Greater Riftów. Projektanci gry chcieliby zwiększyć nacisk, jaki gracze muszą położyć na wyposażenie obronne, dlatego wraz z kolejnym content patchem stały crowd control zostanie usunięty z gry. Artykuł w serwisie Reddit, do którego linka znajdziecie pod filmem, to jeden z tych tekstów, które po prostu trzeba przeczytać. Niezależnie od tego, czy jesteś starym wyjadaczem, czy świeżakiem, jest niemal pewne, że któraś z przedstawionych w nim krótkich porad nie dotarła do ciebie. Masz zatem szansę na uzupełnienie braków swojej wiedzy, a uwierz, że naprawdę warto. Kilka dni temu David Brevik, jeden z założycieli firmy Blizzard North i osoba odpowiedzialna za pierwszą i drugą część Diablo, odwiedził studio Twitcha, odpowiadając na zaproszenie jednego z redaktorów.
What might be an M M O version of Diablo. Where's that game? Uh, well, that kind of is what Marvel Heroes is. I'm putting that ball on the tee. I mean, I know. So I know you left. You left Blizzard. You started a handful of ventures, but now the the, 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 the big one is, is Marvel Heroes.
Rozmowa dotyczyła różnych tematów, ale nie obeszło się również bez Diablo.
Right. And, and is would you say this is sort of a spiritual successor to a Diablo?
David zaskoczył redaktora, twierdząc, że Blizzard North planował wydanie Diablo
Yeah,
Or?
trzy jako gry M M O.
absolutely. Uh, it is basically Diablo, uh, massive multiplayer Diablo, the original, you know, uh, the initial design of that
Brevik dodał także, że ceni i szanuje Diablo trzy w wykonaniu obecnego zespołu, ale gdyby decyzja zależała od niego, to przygotowałby grę w zdecydowanie inny sposób.
Diablo, combined with the Marvel I P.
Jeśli Diablo trzy zbytnio was wkurza czy nadmiernie nudzi, to dwudziestego szóstego maja rozpoczyna się kolejny sezon rankingowy w Diablo dwa. Zasady są wam zapewne doskonale znane. Postacie sezonowe trafiają do worka z postaciami nierankingowymi, a sezon zaczyna się od nowa. I to wszystko w dzisiejszej sto pięćdziesiątej szóstej tygodniówce. Dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek już za tydzień. Napiszcie też proszę w komentarzach, jakie było według Was najważniejsze wydarzenie trzeciego roku Diablo trzy.